Dzień dobry, witam. Pani złożyła oświadczenie w związku z odmową przez Telewizję Polską emisji reklamy Nowego Dziennika. Mogłabym o szczegóły prosić?
Rzeczywiście ze zdumieniem i oburzeniem powitałam fakt odmowy emisji płatnych spotów reklamowych Gazety Polskiej Codziennie. Wydaje mi się, że to jest poważny błąd pana prezesa Brauna, ponieważ w naszym kraju mamy bardzo niską sprzedaż gazet codziennym, ciągle spada. Z każdym miesiącem dziesięcio-piętnastoprocentowe spadki czytelnictwa i to y, powinno budzić niepokój każdego, nie, niezależnie od poglądów politycznych. Pojawienie się nowej y, gazety, Gazety Polskiej Codziennie, y, powoduje, że poszerza się potencjalny krąg czytelników o setki nowych tysięcy osób. I w związku z tym y, taka decyzja jest nieroztropna z punktu widzenia również y, życia publicznego jako ta- takiego, nie tylko ze względów politycznych. Ale oczywiście jest to nowy, bardzo niebezpieczny precedens, kiedy również w, czas, w czasie płatnym, czasie wykupionym z pieniędzy wydawcy nie można promować nowej gazety. To jest bardzo poważne ograniczenie wolności słowa.
Czy spotkała się Pani z takim przypadkiem, żeby odmówiono emisji reklam i jakie, jakie było uzasadnienie?
Akurat w tym przypadku wiem, że uzasadnienie dotyczyło uczestnictwa w kampanii wyborczej czy wpływu na kampanię wyborczą. To wydaje się dosyć absurdalna argumentacja, dlatego że w telewizji polskiej emitowane jest bardzo wiele różnych wypowiedzi w różnych sytuacjach i pokazywane są różne wypowiedzi dotyczące pochwały rządu i jego osiągnięć. Natomiast wygląda na to, że nawet w płatnym czasie nie może być krytykowana nasza rzeczywistość w naszym kraju, bo traktowane jest to jako kampania wyborcza. No to się wydaje dosyć absurdalne interpretowanie rzeczywistości.
E, Czy myśli pani, że cała ta kampania może paradoksalnie pomóc gazecie?
No myślę, że paradoksalnie tak, dlatego że zwykle tego rodzaju awantury i przeszkody stawiane nowym przedsięwzięciom powodują wzrost ich popularności. I zresztą też stare polskie przysłowie mówi, że to, co w bólach się rodzi, potem dobrze się chowa. W związku z tym myślę, że ta sprawa przyczyni się do zwiększenia rozgłosu dla tej nowej gazety.
E, Dobrze, jeszcze zmieniając temat, jak odnosi się pani do kwestii, że w telewizji publicznej za pieniądze publiczne promowana jest osoba e, głosząca e, treści antysemickie i antychrześcijańskie? Chodzi mi oczywiście o obecnego Voice of Poland Nergala.
Myśmy w tej sprawie już razem z panią poseł Sobecką protestowały na poprzednim posiedzeniu Rady Programowej. Za tydzień ponownie tę sprawę podniesiemy. Wówczas w obecności prezesa podnosiliśmy kwestię rozmaitych Niedociągnięć i wręcz bardzo poważnych błędów w programie telewizji publicznej i jednym z przykładów tego jest zaproszenie Nergala. Był podawany wówczas taki paradoks, paradoksalny, ta, taka paradoksalna sytuacja, że Telewizja Polska zaniedbała bardzo transmisji uroczystości z udziałem Benedykta szesnastego z Wielkiego Spotkania Młodych w Madrycie, a w to miejsce zaprosiła osobę tego typu, która promuje wartości antychrześcijańskie, która antywartości właściwie. I to jest moim zdaniem symboliczne i bardzo dobrze, że odezwali się i biskupi, i świeccy katolicy, protestując wobec tej sytuacji.
Reagowano na, na pani list tam na górze?
No cóż, no to jest, procedury wyglądają w ten sposób, że członkowie Rady Programowej y, mogą się zwracać tylko za pośrednictwem y, regulaminowym, to znaczy przez przewodniczącego Rady do y, prezesa telewizji. Takie prawo nam przysługuje, ale tylko właśnie w takim trybie. W związku z tym y, no, mam nadzieję, że pan prezes odpowie na to pismo. Za tydzień mamy posiedzenie i będzie okazja jeszcze sprawę jeszcze raz poruszyć, już tym razem w taki sposób bardziej bezpośredni.
Proszę jeszcze mi powiedzieć taką rzecz, czy dochodziły do pani jakieś informacje, kto ewentualnie i komu mogłoby zależeć na tym, by te spoty się nie ukazały, czy takie jakieś kuluarowe, kuluarowe wiadomości, informacje się pojawiały?
Nie, natomiast mogę się domyślać, dlatego że cały wydźwięk programowy w tej chwili telewizji publicznej, również statystyki obecności poszczególnych polityków pokazują, że jednak jest nierównowaga na korzyść i Platformy Obywatelskiej, i rządu. I dlatego sądzę, że taka ogólna atmosfera panująca w telewizji, że przede wszystkim pokazuje się polityków Platformy, ich poglądy, chwali się rząd, przyczyniła się również do tego, że takie treści, które krytykują obecną sytuację w Polsce, zostały zakwalifikowane jako, jako kampania wyborcza.
Czy to jest normalna praktyka, żeby odmawiać reklamy?
<laughs> Nie, oczywiście, że nie jest normalną praktyką, ale ja bym nie miał złudzeń. To nie jest przypadek, to nie jest błąd w sztuce, który, który zawsze może się zdarzyć. Przypomnę, że dwudziestego drugiego sierpnia członkowie Rady Programowej Polskiego Radia złożyli protest do Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji, do Zarządu Polskiego Radia i do Rady Nadzorczej Polskiego Radia w sprawie zawłaszczania programu informacyjno-publicystycznego przez jedną opcję polityczną. To zawłaszczenie jest ewidentne, wystarczy posłuchać w samo południe programu Pierwszego Polskiego Radia, do czego nie namawiam, ponieważ jest jednostronny. I na ten nasz protest nie dostaliśmy żadnej odpowiedzi, mimo że zgodnie z ustawą o radiofonii i telewizji publicznej. Rady programowe nadzorują wykonywanie misji publicznej przez radio i telewizję. Więc moim zdaniem to nie jest przypadek, to co się dzieje teraz z reklamą w telewizji, to jest po prostu założony scenariusz i do wyborów na pewno się nie zmieni. Po wyborach, mam nadzieję, sami to zmienimy.
E, Czy jest miejsce e, na konserwatywny dziennik jeszcze jeden?
Na pewno, na pewno, dlatego że widzimy, co się zaczyna dziać z Rzeczpospolitą, została kupiona, robi się naturalne miejsce dla konserwatywnego dziennika, więc trzeba tylko ściskać kciuki i życzyć powodzenia.
A może to y, paradoksalnie jakiś przyjaciel nowego dziennika, bo jeśli uda się sprawę nagłośnić, to może pomóc.
No czasem są takie paradoksy w historii i w o wiele większych sprawach, więc być może i tutaj także. Tak.
Magdalena Michalska, Gazeta Polska Codziennie. E, Jak odnosi się pan do faktu, że w telewizji publicznej za publiczne pieniądze promowana jest osoba propagująca wartości antychrześcijańskie i antysemityzm? Chodzi mi oczywiście o Nergala.
Pani pytaniu jest już ocena i odpowiedź i nie, nie sposób inaczej się do tego odnosić, jak, jak w, ta, w taki sposób, że jest to skandal.
Czy to normalne, że telewizja, która e, nie grzeszy nadmiarem e, kapitału, e, odmawia emitowania reklamy?
No, to normalne jest na Białorusi, może również we współczesnej Ukrainie. Natomiast z całą pewnością taki numer by nie przeszedł ani we Francji, ani w Niemczech, ani w Wielkiej Brytanii, czy w innych krajach członkowskich Unii Europejskiej, bo tam decydują kwestie rynkowe, no chyba że ktoś by propagował treści jawnie faszystowskie, ale oczywiście to inna bajka. Natomiast tak naprawdę, jak Pan Bóg chce kogoś ukarać, to odbiera mu rozum. W gruncie rzeczy Tomasz Sakiewicz i ludzie, którzy tworzą nową gazetę, Gazetę Polską Codziennie, mogliby szampana wysłać tutaj na Woronicza, ponieważ taka reklama na dzień dobry, na starcie gazety to po prostu wymarzony prezent. O tym od paru dni się pisze w gazetach, na portalach aż huczy. Tutaj widziałem również nie tylko ekipę telewizji Niezależna T V, ale T V P, pewnie, pewnie jakiś materiał. Także można powiedzieć, że albo Sakiewicz ma jakichś swoich agentów na Woronicza, nie można tego wykluczać, albo rzeczywiście oni już piętkę gonią i nie wiedzą, co robić. W moim przekonaniu to przykład tego, jak ta ekipa stosuje autocenzurę tak naprawdę. Oni się boją, że będą mieli jakąś polityczną awanturę, coś no, zrobi im jakiś paternoster z tego powodu i dlatego boją się, boją się puszczać tych reklam, choć są niekonsekwentni, bo co innego mówi dział prawny, co innego mówi dział reklamy. Widać wyraźnie, że tutaj nie ma wspólnego przekazu w telewizji publicznej. Natomiast oczywiście, pomijając kwestię Takie formalne, no w wymiarze merytorycznym to jest telewizja opłacana z abonamentu i a w, w tej telewizji powinny być i programy, a także reklamy, które odwołują się do różnych odbiorców, nie tylko do tych, którzy mają poglądy demoliberalne czy lewicowe.
Ja mam nadzieję, że będziemy ten, y, no chyba sukces nagłaśniać. Y, Gdzie już udało się i gdzie jeszcze zamierzamy nagłaśniać sprawę?
Dzisiaj o dwudziestej będzie wyemitowany ten ocenzurowany spot, jak się okazuje, już wszędzie, bo siła decyzji telewizji i odwołanie się do Krajowej Rady spowodowały, że inne też telewizje zaczęły się bać. No, więc ja myślę, że będzie to największy szlagier internetu, jaki może być. Przed chwilą dowiedziałem się, że telewizja Polsat zmieniła swoją decyzję i odmówiła emisji tego spotu, który zatwierdziła wcześniej. Tylko że tym razem nie powołała się na względy wyborcze, a na to, że jest przerażona. To znaczy, że to tworzy przerażające wrażenie ten spot, więc oni się boją i nie mogą emitować. I ja się z tą interpretacją zgadzam. Znaczy, rzeczywiście wszyscy są przerażeni możliwością przekazania innej treści niż te dopuszczalne. No zobaczymy. Wydaje się, że nie da się dzi- dzisiaj zupełnie zamknąć ust i ocenzurować czegoś, co ludzi interesuje. Natomiast no, przykro, że żyjemy w takim kraju. To, to przykro, że ten kraj doprowadzono do, do stanu, w którym, w którym w sposób zauważalny istnieje cenzura. A zobaczymy też, co się stanie z drugim spotem, bo drugi spot jest warunkowo dopuszczony. No zobaczymy, bo może też ktoś będzie przerażony i ostatecznie ocenzurują.
Czy to pomoże gazecie?
To znaczy, nam to bardzo nie zaszkodzi, że nas ocenzurowano, bo w taki czy inny sposób ludzie się tym zainteresują, natomiast na pewno mamy fatalny obraz naszego kraju. To, to, to staczamy się w kierunku, którego nie było od dwudziestu jeden lat w Polsce. To, to są zjawiska już bardzo alarmujące i przy dużej akceptacji elit politycznych no, mamy, mamy jawną akceptację cenzury na różnych płaszczyznach, bo nie chodzi tylko o spoty, ale, ale też działania sądów, działania policji, działania służb specjalnych. No to wszystko, to wszystko zaczyna Polskę zamykać w takim grajdołku, z którego wydawało się, że uciekliśmy już.